Cześć, z tej strony Przemek. W dzisiejszym odcinku omówię temat, który ma dość duże zainteresowanie wśród moich klientów. Chodzi bowiem o smartwatche marki Gravity.
Odkryj smartwatch G T jeden. Odkryj nową jakość monitorowania swojego zdrowia i aktywności fizycznej dzięki smartwatchowi damskiemu Gravity G T jeden. Ten inteligentny zegarek oferuje szereg przydatnych funkcji, takich jak prognozę pogody, powiadomienia przychodzące, w pełni dotykowy ekran, monitorowanie ciśnienia, tętna i tlenu we krwi, tryby sportowe, a także możliwość personalizacji tarczy. Dzięki bibliotece tarcz masz dostęp do szerokiego wyboru motywów, dzięki czemu możesz dopasować swój zegarek do swoich preferencji. Odkryj nowy poziom kontroli nad swoim zdrowiem i aktywnością dzięki smartwatchowi Gravity G T jeden. Ultralekka konstrukcja, kompaktowy i lekki design, połączony z niezawodnością i wygodą. Smartwatch damski to połączenie stylowego wyglądu i praktycznych funkcji, które pozwolą Ci na bieżąco w Twoim zdrowiem i aktywnością fizyczną. Jego ultralekka konstrukcja pozwala na wygodne noszenie przez cały dzień bez obciążenia nadgarstka. Zegarek G T jeden to idealny wybór dla osób ceniących sobie komfort i styl. Wybieraj i pobieraj. Niezliczona ilość opcji idealnie dopasowana do Twojego stylu. Dzięki smartwatchowi damskiemu Gravity G T jeden masz dostęp do bogatej biblioteki tarcz, dzięki której możesz dopasować swój zegarek do swojego stylu i preferencji. Duży ekran dotykowy Retina H D. Niezwykła jakość obrazu na Twoim nadgarstku. Smartwatch damski Gravity G T jeden wyposażony jest w duży ekran dotykowy Retina H D, który zapewnia niezwykłe, żywe i realistyczne kolory, dzięki połączeniu szerokiej gamy kolorów i wysokiego kontrastu. Taki ekran pozwala na łatwe odczytanie informacji i korzystanie z funkcji nawet w słońcu. Odkryj niezwykłą jakość obrazu i komfort użytkowania. Długa żywotność baterii. Nie martw się o konieczność częstego ładowania swojego smartwatcha. Damski Gravity G T jeden dzięki zastosowaniu kolorowego ekranu o niskim poborze mocy i optymalizacji wydajności zegarek zapewnia niższe zużycie baterii, co pozwala na dłuższy czas pracy bez konieczności ładowania. Teraz możesz cieszyć się swoim smartwatchem przez dłuższy czas bez konieczności martwienia się o jego naładowanie. Wszystkie wyniki pod ręką. Miej swoje wyniki zawsze pod ręką dzięki smartwatchowi. Yy, dzięki funkcji dokładnego rejestrowania kroków, dystansu i kalorii możesz śledzić swoje postępy i osiągnięcia i osiągać cele treningowe. Włącz odpowiedni tryb ćwiczeń i monitoruj swoje postępy na bieżąco. Synchronizuj dane z aplikacją DaFit na swoim telefonie i przeglądaj historię swojej aktywności. Podejmij wyzwania i osiągaj coraz to nowsze cele treningowe dzięki smartwatchowi G T jeden.
Nie przegap tego, co ważne. Dzięki smartwatchowi Gravity G T jeden masz dostęp do powiadomień na Facebooku, Twittera, Instagrama oraz połączeń przychodzących i S M S-ów w czasie rzeczywistym. Synchronizuj swój telefon z zegarkiem. Nie przegapisz już żadnej ważnej informacji czy wiadomości. Bądź na bieżąco z najnowszymi powiadomieniami bez konieczności ciągłego patrzenia na swój telefon. Bądź zawsze na bieżąco. Dzięki wbudowanej funkcji pogodowej możesz pro-, sprawdzić warunki pogodowe w czasie rzeczywistym i poznać pogodę na najbliższe dni, aby zawsze być przygotowanym na każdą pogodę. Nie przegap już żadnej ważnej informacji o pogodzie i zawsze bądź na bieżąco dzięki smartwatchowi G T jeden. Dobry sen to zdrowy, to dobry dzień. Z damskim smartwatchem Gravity G T jeden nie musisz martwić się o jakość swojego snu. Dzięki inteligentnemu monitorowaniu faz snu możesz śledzić i analizować swoje, swój sen, aby mieć pewność, że jest on odpowiedni dla Twojego zdrowia i samopoczucia. Sprawdź dzienny, tygodniowy i miesięczny raport snu w aplikacji DaFit na telefonie, aby mieć pełen obraz swojego snu i zacząć dbać o niego jeszcze lepiej.
I to by było na tyle dzisiaj. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. A jeśli masz jakieś pytania, zadaj mi je w komentarzu, bądź odwiedź mój sklep internetowy wierra kropka p l, gdzie znajdziesz kontakt do mnie. Z przyjemnością Ci pomogę z każdym problemem związanym ze smart zegarkami. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. Cześć.